Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy usiadł, przystąpili do niego jego uczniowie. To jest taki moment kluczowy, moment newralgiczny. Jezus zasiada, żeby wypowiedzieć słowa błogosławieństwa, kazania na górze, a to, co się dzieje w uczniach, to wielkie pragnienie, żeby usłyszeć każde Jego słowo. I wielkie pragnienie, żeby, żeby być blisko. Więc do Niego przystępują. To przystępowanie do Jezusa to nie tylko odruch, codzienny gest, ale to przede wszystkim świadoma, duchowa decyzja. Chcę przystąpić do Jezusa. Moim zadaniem jako ucznia jest nie uronić żadnego z Jego słów, nie uronić żadnej chwili, którą On chce ze mną spędzić. Moim zadaniem jako ucznia jest przyjąć do serca błogosławieństwa, które płyną z tego przepięknego kazania i zanieść to błogosławieństwo innym. Dziś mówię do Was z Jasnej Góry, z przedmiejsca, które przez wieki było arsenałem, a więc składem broni, a od niedawna jest kaplicą adoracji Najświętszego Sakramentu. To jest prawdziwy arsenał. Tak się zdobywa prawdziwą duchową broń. Przystępowanie do Jezusa, klęczenie przed Nim, słuchanie Jego słów, sycenie się Jego obecnością. Oto broń, którą powinniśmy gromadzić w arsenale swojego serca i uczyć się, że chrześcijanin nie ma rąk uzbrojonych w miecz ani w żadne inne narzędzie przemocy. Chrześcijanin ma ręce uzbrojone w duchową moc modlitwy i bliskości ze swoim mistrzem, a stąd płyną już tylko błogosławieństwa. Błogosławieni ubodzy, cisi, skazywani, przeklinani, oskarżani, ogołoceni, ci, którzy cierpią, ci, których spotyka niesprawiedliwość. Błogosławieni. Przystąpmy do Jezusa, żeby to przeżyć na własnej skórze. Do zobaczenia jutro.